Cześć, tu Aga. W tym filmie chciałabym Wam coś powiedzieć, chciałabym Ci coś powiedzieć o dekoltach. Mam specjalnie założyłam taki sweterek, żeby, żeby coś pokazać, bo zawsze <laughs> lubię pokazywać na sobie, bo tak jest, <clears throat> tak jest łatwiej. Nie trzeba sobie wyobrażać, nie każdy ma taką wyobraźnię, żeby coś z ry-, z rysunku przenieść na siebie, więc pokaz-, pokażę na sobie, jak <laughs> naj-, naj-, zawsze najbardziej lubię. Niezależnie od tego, co, co lansują, co lansują domy mody, co lansują projektanci albo pokazują stylistki w stylizacjach, nie wszystko jest dla wszystkich. Wydawało mi się, że to taka oczywista oczywistość, ale <laughs> jak to mówię, ale niestety tak nie jest. Więc um, najważniejsze, żeby wszystko dopasować do siebie. I jeżeli nie masz, nie wiesz, patrząc w lustro, zawsze gdzieś ostatnio słyszałam, że jak patrzymy długo w lustro, to stajemy się dla siebie piękniejsi <laughs> i może nie dostrzegamy pewnych rzeczy, ale, ale warto, co ja też przetestowałam na sobie, robić sobie zdjęcia. Jeżeli coś zakładasz, jakąś bluzkę, nie wiesz, czy tobie, do ciebie pasuje, to warto sobie cyknąć zdjęcie, zrobić selfie i później to zdjęcie, na to zdjęcie, jak się przyglądasz, to masz taki większy dystans. Więc no ja też wiele rzeczy kiedyś sprzed wielu lat przeglądałam i sobie myślę, Boże kochany, jak ja się ubrałam, ale nie wiem, wtedy może nie zauważyłam albo miałam podły nastrój, że tak się wystroiłam. Więc do rzeczy, dekolty. Wszystko, pas-, jakikolwiek dekolt zakładamy, co nam pasuje, zawsze ktoś mówi, a jest mi zimno, więc zakładam wszystko pod szyję, albo zakładam golfy i nawet latem, bo zawsze marznę. Niezależnie od tego, czy jakiej wielkości mamy biust, jakiej wielkości i, i w ogóle jaka jest sylwetka, po prostu zakładamy, co lubimy i, i nie zwracamy uwagi, jak, jak, jak sylwetka wygląda, czy dla nas to korzystne, czy nie. Ale to, ale jak ktoś się trzyma tego i jest zamknięty na wszelkie sugestie, no to <laughs> ten film nie jest dla, dla tych osób. Więc na co z-, warto zwrócić uwagę, wybierając dekolt? Tam wiem, możecie poprzymierzać sobie różne rzeczy i, i, i zrobić sobie zdjęcia i sobie zobaczyć, czy to, czy rzeczywiście miałyście rację, wybierając taki czy inny dekolt, ale też yy, yy, wszystko zależy też od, od biustu. Więc jeżeli ten biust jest, macie pełniejszy, większy rozmiar biustu, to wszelkie zabudowanie pod szyję razem z golfem bardzo Wam sylwetkę tak zabudowuje i ta sylwetka staje się, to wygląda, bo to wszystko, wszystko o wygląd optyczny chodzi. I ta sylwetka mm, staje się taka ciężka i jeszcze ten biust wygląda na większy. Kiedyś szyłam dla, dla klientki Sukienkę taką całą srebrną i jeszcze miała tutaj taki golfik, więc nie dość, że te, to, to srebro się tak mocno błyszczało, powiększając optycznie sylwetkę, a pani miała pełny biust i, i ten jeszcze golf i to wszystko zabudowane, więc to wyglądało jak pancerz, więc ta sylwetka wyglądała na większą niż była w rzeczywistości, a, no, a posiadaczki większych biustów mogą sobie fajnie poszaleć, bo, bo te dekolty bardziej wykrojone wyglądają rewelacyjnie i seksownie. Nie musicie robić gdzieś rozcięcia do, do pępka, ale jakikolwiek taki dekolt dopasowany do owalu twarzy, do, do biustu, do, ogólnie do sylwetki, bardzo, można bardzo fajnie sobie podkreślić swoje atuty. Więc <clears throat> popatrzmy tutaj na to. Wiele osób podoba się, wielu, wie, wielu dziewczynom, kobietom podobają się łódki, zwłaszcza takie łódki, jak powiedzmy lubiła, e, nosiła Jackie Kennedy, czyli to taka łódeczka była e, zaraz pod linią obojczyków, właśnie tak, właśnie jak sobie ściągnę sweterek. Te, te wszystkie takie łódki, czy jeszcze takie szersze, szersze i tutaj to, one wyglądają bardzo fajnie, tylko jak masz szersze ramiona, to troszeczkę jeszcze bardziej Cię poszerzają, bo robisz tą linię poziomą i jeszcze nie daj Boże sweterek, bluzka jest w poziomie marynarskie pasy. Lubię marynarskie pasy, ale aby nie takie szerokie, to niestety, niestety Ci to jeszcze sylwetkę poszerza. Bo jak mam, na przykład kiedyś zawsze mi się wydawało, że też jestem, raczej mam, jestem taką typową gruszką, bo tutaj te uda, takie brydżesy mam swoje naturalne, których nie mogę się pozbyć, i a tu jestem węższa, bo patrzyłam na wielkość biustu. No niestety, jeżeli zmierzysz obwód, zaraz Wam pokażę. Jeżeli zmierzysz sobie obwód ramion w tym miejscu, to jest Twój obwód ramion, i zmierzysz sobie obwód bioder, bioder tak, tak powiedzmy dwadzieścia centymetrów od talii, to są wysokie biodra, się liczy niskie biodra, czyli uda, uda i pupa, to co w miejscu to najbardziej Ci wystaje, jest jakby najszersze, ale to nie to, powiedzmy liczy się biodra. To potem się okazuje, że tak naprawdę bioder nie masz takich, yy, takich szerokich, masz szersze ramiona. <laughs> Jak ja byłam młodsza, jeszcze kiedyś dużo pływałam, to siostra zawsze mi mówiła, e, e, że, że mam sylwetkę enerdowskiej pływaczki, <laughs> czyli taka szeroka i, i mocne uda, więc ale to <clears throat> z wiekiem przychodzi dystans do własnej, własnej sylwetki, więc Teraz się tym nie przejmuję, ale przynajmniej wiem, że powiedzmy takie dekolty, takie dekolty i żeby unikać pasków, takie dekolty, w takich dekoltach będę wyglądała szerzej. Chyba czy coś przeciwstawię spódnicą jakąś rozkloszowaną, ale no, mam świadomość tego, że taka drobniutka, wąziutka w ramionach nie jestem, więc wszelkie takie dekolty, mimo że fajne, mimo że ta łódeczka właśnie na linii, pod linią obojczyku wygląda też bardzo fajnie, bo za dużo nie odsłaniamy, ale te kości, te kości bardzo seksownie wyglądają i powiedzmy jakaś mała czarna z, z takim delikatnym dekoltem działa cuda. Ale powiedzmy, jak masz większy biust, to bardzo fajne i te, te też sobie możesz tak przetestować, za, z, z, zrobić też tak zdjęcia. Ten sweterek jest taki super elastyczny, więc wszystko przetrwa. Możesz zobaczyć sobie, czy takie karo już jest odsłonięte, już nie jesteś tak zabudowana. Mm. Więcej jest tego ciała tutaj widać, więc nawet jeżeli nie nosisz rozmiaru trzydzieści sześć, a, a większy rozmiar i nie masz najmniejszego biustu, to zawsze jak troszeczkę tej skóry tutaj widać, to się wydaje, że, że ta sylwetka wygląda lżej niż taka zabudowana golfem. Ja chyba mam jeden golf czarny, ale to chyba kupiony na, na jakiś pogrzeb, <laughs> zresztą w czarnym źle wyglądam, więc może, możecie zobaczyć. Już takie karo wygląda inaczej, już trochę tego ciała jest, nawet jest, jest jakiś delikatny, <clears throat> delikatny łańcuszek, on wygląda fajnie. Dalej możesz zobaczyć bardzo fajnie dekolt, bardzo fajnie i seksownie dekolt wygląda, jeżeli kobieta ma większy biust, takie typowe V. Nie musi być aż takie głębokie, ale ogólnie V to tak optycznie, e, optycznie e, wyciąga, wyszczupla górną, górną część sylwetki. Jak tutaj jest większy biust, jest oczywiście podstawą, e, podstawą dobrego <laughs> wyglądu właśnie tego jest dobry biustonosz, który by trzymał, a nie gdzieś tam biedny te, ten biust gdzieś tam jakoś bezkształtnie wygląda, ale jak jest większy, jest, jest wyeksponowany, no to tu bardzo fajnie wygląda. Ja za bardzo nie mam co wyeksponować, mimo push-upów, e, <laughs> za bardzo, za bardzo nie ma czego, ale on wygląda fajnie, więc jakakolwiek, nawet jak masz właśnie okrągłą buzię, czy jakieś policzki tutaj bardziej takie okrągłe, więc taki dekolt wyciąga, nie możesz, nie musisz mieć takiego, możesz mieć tutaj węższy, tutaj węższy, a bliżej szyi, a tak wyciągnięty bardziej w szpic. I tu po prostu jeszcze jakiś dłuższy łańcuszek i od razu cię tutaj wyciąga, robi ci się taka pionowa, taka smukła linia i ona ci wyciąga. Jak kobiety, które chcą rzeczywiście troszeczkę, mają większy biust, chcą wyeksponować, to zawsze mogą coś, albo tutaj jakąś haleczkę z koronką na jakieś seksowne spotkanie, to coś, coś tutaj pokazać i I to wygląda od razu inaczej. No i który jeszcze fajnie y, y, wygląda dekolt, y, zwłaszcza, y, zwłaszcza dla dziewczyn, kobiet, które mają fajny, pełny biust. Y, to jest Sweetheart, tak, powiedzmy, o tak. To jest coś takiego. A potem w innym filmie pokażę Wam sukienkę w bardzo, z bardzo fajnym dekoltem. Powiedzmy, to jest w tą stronę. On jest bardzo szeroki, bardzo szeroki, ale jeszcze jakby ma troszeczkę w pionie. Tutaj uwydatnia biust i jeszcze idzie na boku. O. Niektórzy mówią takie, o, w ten sposób. Tutaj nie wiem, czy tak da, palcami dam. Więc on fajnie schodzi tak półokrągło do dołu i tu. I tutaj jest właśnie, tym bardziej jak wybieracie długie sukienki gdzieś na jakieś okazje, to warto, żeby góra, jeżeli ona jest zabudowana, jest taka długa, ważne, żeby dekolt był od, od, odkryty, był bardziej widoczny, a może plecy troszeczkę bardziej wykrojone też w literkę V, wtedy z przód i tył Wam wysmukla, żeby nie było tak jak powiedzmy jak jakaś taka pensjonarka zabudowana pod szyję z długimi rękawami, długa, no bo, bo wtedy wygląda mało kobieco, więc jak długa sukienka, no to fajnie jak ten dekolt jest troszeczkę bardziej odsłonięty, nie musicie e, pokazywać wszystkiego, ale coś wyeksponować, trochę skóry i taki powiedzmy jeszcze rękawek, rękawek taki trzy czwarte, jeżeli sukienka jest długa, to troszeczkę, żeby tutaj skóry, skóry było widać, to przynajmniej jak suknia jest długa, to, to trochę tutaj tego ciała jak pokazujemy, to wygląda, wygląda na lżejszą. Nawet jeżeli to jest ciemny kolor, to właśnie ta płaszczyzna skóry i ta szyja to jest w ogóle widoczne, tym bardziej jak masz krótką szyję, no to te dekolty właśnie w V, czy nawet jest ten dekolt troszeczkę i po szerokości rozszerza Ci tą, tu pokazuje więcej, więcej ciała i troszeczkę idzie tą linią pionową w dół, bo to można może zrobić i tu, i tu, w zależności od tego, jaki masz biust. Więc te linie po prostu nadają sylwetce delikatności i lekkości, niezależnie od tego, czy masz rozmiar pięćdziesiąt, trzydzieści osiem, a może jesteś szczupła, tylko masz bardzo, bardzo pełny biust, więc to warto sobie przekombinować z tymi sweterkami, z tymi, z tymi wszelkimi e, e, takimi podkrojami, to co jest dla Ciebie dobre, e, w czym dobrze się czujesz. E, no w sumie też nie na każdą okazję do biura nie pójdziesz tak bardzo wydekoltowana, bo to trochę będzie e, nie na miejscu. Tak samo właśnie z wszelkimi falbankami wokół dekoltu. Jeżeli masz mały biust, jesteś wąska tutaj w ramionach, no to fajnie jak te falbany tutaj są, które dodadzą to tutaj tobie troszeczkę takiej masy.
E, zwłaszcza jak jakiś szyfon delikatny, wiosna, lato i ona, i ona troszeczkę to tak się wydaje, że będziesz miała troszeczkę więcej w górze i żeby, żeby te proporcje były fajne. Więc poćwicz, nie wszystko dla wszystkich. Jeżeli e, taki golf widzicie, to ten, gdybym to był golfik, więc jestem zupełnie zabudowana i, i gdybym jeszcze miała większy rozmiar, jakiś D, czy jakąś większą, większy biust, to w ogóle bym była e, bardziej, bardziej taka zabudowana. A jak widzicie, jak powiedzmy jest taki dekolt, to od, od razu się wydaje, że ta sylwetka jest już e, lżejsza, czy taka fałka od razu, niezależnie od tego, pięknie wyszczupla i wszelkie ser, te sweterki, nawet jak zimą w serek, e, jeszcze jakaś angorka, kaszmir, więc pięknie, nie dość, że Cię ogrzeje, to jeszcze pięknie, pięknie będziesz w tym wyglądać seksownie, niezależnie od wieku, niezależnie od noszonego rozmiaru, więc wszystko da się zrobić. Życzę przyjemnego czasu na robieniu zdjęć, na przymierzaniu bluzek i, i czuj się piękna i bądź piękna. Pozdrawiam, pa pa!